W polityce kropka p l, nowoczesny portal ludzi myślących. Marzena Nykiel, redaktor naczelna.
Czy w Polsce trzeba bronić niezależnych sądów i niezawisłych sędziów? Moja odpowiedź brzmi tak, ale poza tym jednym słowem nic jej nie łączy z tym, co mówią tak zwani obrońcy demokracji. Bo owszem, niezależnych sądów i niezawisłych sędziów trzeba bronić, ale przed tym, co było, a nie przed tym, co jest i co będzie. Dlaczego trzeba bronić przed tym, co było? Bo sądownictwo w Polsce z wszystkimi szczeblami tych sądów na Sądzie Najwyższym kończąc, zostało żywcem przeniesione z P R L w trzecią Rzeczpospolitej. Nie poddane zostało żadnej weryfikacji, bo przecież pan Adam Strzembosz, ówczesny pierwszy prezes Sądu Najwyższego, zapewniał, że sądownictwo samo się oczyści. Oczywiście, że się nie oczyściło, a wręcz stało się ostatnim bastionem P R L, broniącym ludzi, których nazywam budowniczymi Republiki Okrągłego Stołu, przed konsekwencjami zmiany ustrojowej. Wszyscy ci, którzy byli beneficjantami tego przejścia suchą stopą z P R L do trzeciej R P, mogli w sądownictwie polskim zyskać ochronę i ją zyskiwali. Także ochronę przed nową władzą, która chciałaby cokolwiek zmienić. Oto w połowie dwa tysiące piętnastego roku, kiedy Andrzej Duda wygrał wybory prezydenckie, a Prawo i Sprawiedliwość zmierzało do zwycięstwa w wyborach parlamentarnych, tak zmanipulowano ustawę o Trybunale Konstytucyjnym, wybierając sędziów na zapas, żeby Trybunał stał się bastionem opozycji wobec rządów Prawa i Sprawiedliwości. W wypadku Krajowej Rady Sądownictwa i Sądu Najwyższego takich zabiegów nie trzeba było robić, ponieważ skład personalny tych instytucji i to, co mógł tam zmienić prezydent Andrzej Duda, nie miałby wpływu na to, jak te ciała by funkcjonowały i się zachowywały. W związku z tym powstała paradoksalna sytuacja, że Trybunał Konstytucyjny, Sąd Najwyższy i Krajowa Rada Sądownictwa zostały zaprojektowane jako narzędzia opozycji przeciwstawiania się władzy wybranej w demokratycznych wyborach i demokratycznie wybranemu prezydentowi. Jeśli to jest normalne, to wszyscy jesteśmy wariatami, ponieważ to w żadnym razie nie jest normalne. I nie tylko to, że ten system został przeniesiony żywcem w nowe czasy, ale także jego ludzie. Wychowani jeszcze przez stalinowskich sędziów i prokuratorów, na podręcznikach napisanych przez ludzi starego systemu, w rodzinach dziedziczących różne funkcje, także sędziowskie, głęboko zakorzenionych w poprzednim systemie, w kręgach towarzyskich utrwalających ten poprzedni system, w dodatku niekontrolowane przez żadną siłę zewnętrzną, bo sami się powoływali, sami się organizowali i sami się kontrolowali. Jeśli gdzieś pozostały patologie i to w skrajnej formie, to właśnie w sądownictwie. I o tym świadczy nie tylko to, że sądy i sądownictwo wzbudzały niechęć, nieufność opinii publicznej, bo we wszystkich badaniach, jeśli zyskiwały zaufanie, to zaledwie na poziomie dwudziestu procent, co jest dla sądownictwa czymś tragicznym, ale także nie zadowalały poczucia sprawiedliwości i to nie takiej ludowej, wynikającej z przekonania, ale także wedle wszelkich badań. Jeśli te sądy były obrońcą kogoś, to ludzi uprzywilejowanych, ludzi stojących wyżej majątkowo, których było stać na mm, kupowanie sobie sprawiedliwości, nawet nie w sensie korupcyjnym, kupowanie dobrej ochrony prawnej przez adwokatów i tak dalej, znajomości, układy. I to funkcjonowało przez cały czas. I jeśli ta patologia była dobra, to jesteśmy gdzieś daleko w pasie Kuipera w kosmosie. To wszystko było patologiczne i ktoś musiał powiedzieć dość. Dość powiedziała obecna władza, która zresztą zapowiadała to w programach wyborczych i przed wcześniejszymi wyborami, i przed wyborami w dwa tysiące piętnastym roku. Nie mamy więc do czynienia z żadną formą zamachu, tylko mamy z formą ostatecznego zakończenia P R L u. Tak, ten stary system przetrwał w sądownictwie i gwarantował ludziom starego systemu i tym, którzy zostali dokooptowani po osiemdziesiątym dziewiątym roku, że nadal byli kastą uprzywilejowaną, czyli najszerzej mówiąc służył klasie próżniaczej, łącznie z Sądem Najwyższym, gdzie przecież wyłaniano ludzi wyłącznie spośród swoich i na zasadach, których nikt nie kontrolował. Można się oczywiście spierać, jaki może być zakres uprawnień ministra sprawiedliwości w tym nowym systemie, także w odniesieniu do Sądu Najwyższego, ale nikt nie powie, że trzeba zostawić to, co było, bo jeśli zostawimy to, co było, to sprawowanie władzy wykonawczej nie ma żadnego sensu, ponieważ sądy potrafiłyby skutecznie wszystko storpedować i to nie ze złej woli, Wielu uczciwych sędziów tylko z tego powodu, że ten system tak działał. I nie sposób zrobić kosmetycznych zmian, żeby to zmienić. Muszą być zmiany radykalne i te zmiany radykalne się właśnie dzieją. I dopóki, przepraszam za wyrażenie, nie zdechnie ta hydra y, komunistyczna i postkomunistyczna w wymiarze sprawiedliwości, to nic się w Polsce nie zmieni, dlatego to się musi skończyć.
W polityce kropka p l, nowoczesny portal ludzi myślących. Marzena Nykiel, redaktor naczelna.